W ostatnim odcinku najlepszych gier Java podesłaliście mi tyle ciekawych przykładów własnych ulubionych pozycji, że po prostu nie mogłem pozostać na nie obojętny i czym prędzej dowożę obiecaną dogrywkę. Dziś przedstawię zatem kolejną złotą pięćdziesiątkę pochodzącą z waszych komentarzy, ale zanim zaczniemy, pozwólcie, że przedstawię wam Zen Market, czyli miejsce, w którym zrobicie zakupy prosto z Japonii. Portal wspomoże was na przykład w odnalezieniu rzadkiej konsoli, super figurki czy retro gierki, a następnie umożliwi ich kupno i wyśle prosto pod wasze drzwi. Dodatkowo z okazji Dnia Świętego Walentego swój miłosny upominek możecie zakupić nawet z 52% zniżką na wysyłkę międzynarodową, zaś rejestrując się z linka w opisie i wpisując hasło "Czuk", otrzymacie dodatkowe 1000 punktów Zen na przesyłkę.
Kawa z wyspy Jawa, czy to sen, czy to Java, czy to Jawa, czy sen, kawowy wschodzi dzień.
Zestawienie otworzymy mocnym uderzeniem, ponieważ na start wleci Galaxy on Fire 2, czyli kosmiczny symulator prosto od Fishlabs. Niemieckie studio mogło poszczycić się stworzeniem jednego z najlepszych silników mobilnych Abyss, dzięki któremu mogli oni tworzyć zaawansowane produkcje na komórki pełne ciekawych rozwiązań oraz feature'ów niedostępnych dla pozostałych studiów. Strzelanka ta pozwalała więc nie tylko na epickie starcia w kosmosie, ale i oferowała rozbudowany handel, zabawę w górnictwo czy ulepszanie własnego statku. Słowem, Space Sim w najlepszym wydaniu i to jeszcze na małym ekranie. Ten sam silnik wykorzystano również w rewelacyjnej rajdówce Rally Master Pro, która swoją dynamiką jazdy oraz fizyką prowadzenia aut dosłownie odjeżdżała ówczesnej konkurencji. W produkcji tej można się było bowiem poczuć jak w starym dobrym Colinie, a oprawa audiowizualna była tak dobra, że spokojnie mogłaby konkurować z podobnymi produkcjami np. na PlayStation 1. Abyss Engine pozwolił również na stworzenie całkiem ciekawej bijatyki Gladiator 3D, która wprawdzie nie korzystała z filmowej licencji widowiska Ridleya Scotta, ale za to stanowiła oryginalne mordobicie w rzymskich klimatach, które oferowało ciekawe ciosy, ataki specjalne oraz fajne postacie do wyboru. Ostatecznie warto też było zagłębić się w wulkaniczny świat Deep Abyss, w którym biegaliśmy hipkiem po trójwymiarowych lokacjach oraz zbieraliśmy zielone kryształy. Być może nie brzmi to zbyt fascynująco, ale diabeł tkwi w szczegółach, którymi w tym przypadku były bardzo ciekawie zaprojektowane poziomy oraz zagadki środowiskowe, które trzeba było rozwiązywać po drodze. Alien Shooter 3D wprawdzie nigdy nie powstał w szeregach Fishlabs, ani tym bardziej nie hulał na silniku Abyss, jednak wciąż posiadał bardzo fajną oprawę w pełnym trójwymiarze. Co więcej, swoją budową oraz mechaniką przypominał bestsellerowy Alien Trilogy z PlayStation 1, zatem fani tamtego tytułu mogli poczuć się jak u siebie w domu. W skrócie, było tu więc dużo strzelania do kosmitów, różne rodzaje broni do przetestowania oraz mozolne pokonywanie kolejnych labiryntów.
W komentarzach pod filmem z pierwszej części zestawienia wielokrotnie wskazywaliście na produkcję Zombie Infection. Generalnie sprawa z Gameloftem wyglądała tak, że tworzyli oni wiele ciekawych i unikatowych gierek, jednak nie da się ukryć, że spora część z portfolio to po prostu klony słynnych serii na PC czy konsole. Tym razem padło więc na komórkową wersję Resident Evil, w której nie zabrakło zombiaków, kilku postaci do wyboru oraz oczywiście sporej dawki akcji napędzanej strzelaniem, siekaniem i miażdżeniem swoich przeciwników, dbając jednocześnie o zdrowie i ekwipunek bohatera. Dead Space'a przypominał z kolei Alien Quarantine, który zamykał głównego bohatera w ciasnym statku opanowanym przez złych kosmitów. Rozgrywka opierała się zaś na eksploracji kolejnych pomieszczeń, walce z krwiożerczymi potworami oraz próbie przetrwania w klaustrofobicznych korytarzach. Bronie i amunicja, ma się rozumieć, były tu ograniczone, a gra posiadała gęsty, mroczny klimat budujący atmosferę osaczenia. Odpowiedzią na popularność kultowej czwartej strzelaniny z serii Call of Duty był za to Modern Combat 2, który ewidentnie chciał być jak Modern Warfare, ale w Javie robił to jeszcze za sprawą dwuwymiarowego silnika. Tak czy inaczej twórcom udało się przenieść sporo oskryptowanych motywów znanych z oryginału, całkiem niezłą mechanikę strzelania, czy też sporo fajnych misji do pokonania. Na smartfonach gracze mogli już z kolei pograć w pełnokrwistego, trójwymiarowego FPS-a. W Gamelofcie oczywiście nie brakowało też popularnych produkcji na licencji, takich jak chociażby Szklana Pułapka czy Terminator. Pierwsza z nich zapisała się zresztą w mojej pamięci jako jeden z najbardziej zaawansowanych tytułów pod względem animacji i zestawu ruchów głównego bohatera. John McClane mógł bowiem nie tylko skakać, wspinać się po przeszkodach czy wykonywać efektowne ślizgi, ale i atakować przeciwników w zwarciu, zrzucać ich z platform, mordować po cichu, likwidować za sprawą broni wszelakiej i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę był to kozacki akcyjniak i wszystkim serdecznie go polecam. Bezpośrednie konwersje hitów z większych platform oczywiście również nie były żadną nowością, ale i zdarzało się, że swój port otrzymywał produkt średni czy nawet kiepski, za jakiego powszechnie uważano Terminator Salvation. W wersji komórkowej nie było zbyt wiele tytułów, które opierały się na formule cover shootera, zaś Terminator w Javie robił to po prostu dobrze, a do tego można go było jeszcze wypróbować w dwóch wersjach do wyboru, oferujących grafikę dwu- lub pseudo-trójwymiarową, w zależności od mocy, jaką posiadał wasz telefon. Brother in Arms Earned in Blood stawiał z kolei na drugowojenny klimat oraz całkiem wysoki poziom trudności. Nie był to jeszcze może poziom hardcore'u znany chociażby z konkurencyjnego Medal of Honor, jednak wciąż zbyt luźne podejście do kolejnych potyczek mogło tu poskutkować nagłym zgonem naszego bohatera. Jedną z absolutnie najlepszych strzelanek, jaką można było w tamtym czasie zainstalować w pamięci posiadanego telefonu, zdecydowanie był jednak Far Cry 2, który nie dość, że zręcznie przenosił fabułę, styl rozgrywki czy nawet grafikę znaną z oryginału, to jeszcze działał przy tym bardzo płynnie.
Co więcej, strzelało się równie wybornie, a misje można było wybierać wedle własnego uznania, natomiast sam gameplay wzbogacany był o opcjonalne skradanie się czy prowadzenie ognia zza zasłony. Świetna gierka. W poprzednim zestawieniu zwracaliście mi uwagę, że poza Most Wanted, Asfaltem czy Carbonem wyszło jeszcze sporo fajnych gierek traktujących o nielegalnych wyścigach samochodowych. Jedną z nich niewątpliwie był Nitro Street Racing, który był produkcją o wiele żywszą, barwniejszą i przede wszystkim fajniejszą od tych, które wymieniłem wcześniej. Jeszcze lepszy był natomiast Fast and Furious Pink Slip, który poza fenomenalną jak na tamte czasy oprawą audio-wideo prezentował się również świetnie pod względem trybów rozgrywki. Dlaczego tak uważam? Ano dlatego, że produkcja ta zbierała w całość większość najbardziej popularnych wyścigów konkurencji, takich jak dragi, drifty w kanionach czy zmagania z policją, a następnie skupiał je wszystkie w ramach dużego trybu kariery. Gravity Defied to z kolei genialny w swojej prostocie port znanej i lubianej Elastomanii. Pomimo tego, że graficznie tytuł ten nie mógł równać się z pozycjami Fishlabs, Glue czy Gameloftu, zachwycał tym, czym powinien najbardziej, a więc niezwykle realistyczną i skomplikowaną fizyką obiektów. Ta z kolei sprawiała, że przejście nawet pierwszego poziomu stanowiło nierzadko wyzwanie nie do pokonania, a kiedy w końcu się to udało, sprawiało również niesamowitą satysfakcję. Zdecydowanie była to jedna z tych gier, o których można powiedzieć, że wystarczała na wiele długich zimowych wieczorów. Kolejne mordobicie w dzisiejszym zestawieniu to oczywiście fantastyczny Fight Night Round 3, który najlepiej wyglądał na Xboxie 360 i PlayStation 3, ale dawał też radę na przykład na starym, dobrym Sony Ericssonie K800i, gdzie zachwycał animacją bokserów oraz mnogością ruchów i ataków, które można było wykonać. Nie patrzcie też na tego dziwnie wynaturzonego przeciwnika. W oryginale takie rzeczy raczej się nie zdarzały i jest to najwyraźniej wina kiepskiej emulacji. Kolejną zacną sportówką zaś, której po prostu nie mogłem pominąć, była koszykówka sygnowana logiem And One, które już samo w sobie zapewniało wiele emocji związanych z używaniem trików, specjalnych chwytów oraz wszelkiej maści innych wygibasów, które miały na celu ośmieszenie swojego przeciwnika. Bikini Volleyball to zaś druga gra o piłce siatkowej na telefonie, przy której spędzałem grube godziny i to absolutnie nie z powodu półnagich lasek wyposażonych w animację falującego biustu. Pod względem mechaniki samego meczu była to wszak jedna z najlepiej działających i wyglądających produkcji tego typu. W dodatku naszym zadaniem było sterowanie tylko jedną z zawodniczek, co nie wprowadzało do zabawy tyle chaosu. Po trzecie, zarówno AI naszej koleżanki z teamu, jak i przeciwniczek dawało radę, dzięki czemu kolejne mecze były odpowiednio trudne i emocjonujące.
Posiadacze Sony Ericssonów pamiętają też zapewne klasyczne demka wgrane stokowo do pamięci ich telefonów. Jednym z nich był Tennis Multiplay, znany również jako Super Real Tennis, pozwalając na wzięcie udziału w meczach zarówno z botami o różnej intensywności gry, jak i żywym przeciwnikiem poprzez połączenie Bluetooth, co w tamtych czasach było absolutnym multiplayerowym sztosem. Prawdziwą perełką wśród mobilnych RPGów z czasów telefonów Java było Heroes Lore Wind of Solcia. Produkcja ta przyciągała graczy swoją niezwykle rozbudowaną fabułą, systemem walki oraz wielkim światem do eksploracji. W odróżnieniu od klasycznych turówek, potyczki działy się tu w czasie rzeczywistym, a na ich przebieg wpływała również jedna z trzech klas postaci do wyboru. Do tego dochodziło jeszcze zbieranie lootu, ulepszanie ekwipunku oraz rozwój umiejętności, czyli wszystko to, czego można oczekiwać od klasycznego przedstawiciela gatunku. Kolejnym klasykiem było również Elven Chronicles, które nieco bardziej celowało w japoński styl gier fabularnych, znanych jako JRPG. Podobnie jak Heroes Lore, tutaj również bardzo mocno liczyła się fabuła, która być może nie była zbyt oryginalna, ale za to wciągała i motywowała do dalszej zabawy. Ciekawy zabieg zastosowano również w Might and Magic 2, ponieważ jego kieszonkowa wersja, w przeciwieństwie do oryginału, nie była turową strategią z elementami RPG, a raczej dynamicznym hack and slashem w stylu Diablo. Co ciekawe, wyszło to doprawdy znakomicie, zwłaszcza że gra posiadała świetną oprawę graficzną i ciekawe opcje rozwoju postaci. Dodajmy do tego mnóstwo dialogów, ciekawych skilli, a nawet walki z bossami, a wyjdzie z tego jedna z najlepszych gier, na jakie można było wydać ówczesne 11 zł. Podobnie jak w przypadku Dooma 3, id Software nie omieszkało powrócić z kolejną przeróbką swojego dawnego hitu, dzięki czemu mieliśmy okazję zagrać w Wolfenstein RPG. Tym razem John Carmack nie brał bezpośredniego udziału w programowaniu najnowszej mobilki, jednak ta ostatecznie i tak obroniła się sama, zyskując w prasie bardzo dobre oceny, zwłaszcza na urządzeniach Apple, gdzie gra wyglądała najlepiej. Szokującym członkiem sekcji roleplay może być dla was Postal, jednak prawda jest taka, że poza strzelaniem i mordowaniem kogo tylko popadnie, można było tu po prostu wykonywać kolejne zadania, rozmawiać z NPC-ami oraz rozwiązywać przedstawiane problemy i to w dodatku na różne sposoby. Fabuła zresztą, jak to na Postal Dude przystało, nie była specjalnie porywająca, ale i tak doceniam, że twórcy tego dzieła nie poszli na łatwiznę i nie zrobili z niego bezmózgiej strzelanki. Przy okazji poprzedniego odcinka najlepszych gier Java pokazałem wam sporo tytułów z franczyzy Prince of Persia. Jeżeli chodzi o klasyczną trylogię, warto było również zagrać w rewelacyjną trójkę, czyli Dwa Trony, ponieważ w przeciwieństwie do swoich poprzedniczek, książę Persji otrzymywał tu drugą jaźń, która nie tylko wprowadzała wiele humorystycznych akcentów do fabuły, ale i realnie wpływała na sekcję walki czy segmenty platformowe. Jeżeli ktoś zapragnął jednak zagrać w klasycznego popa bez tych wszystkich światełek, potworów czy oskryptowanych wygibasów, Czasów mógł po prostu odpalić sobie Prince of Persia Classic, który starał się odwzorować klasyczne przygody księcia w unowocześnionej oprawie audiowizualnej. Wciąż nie był to jeszcze ten stary i piekielnie trudny oryginał, ale i tak nie była to pozycja banalna niczym jej nowocześni następcy. Bardzo podobna w założeniach była również Gameloftowska Mumia, w ramach której wcielaliśmy się w odważnego poszukiwacza skarbów. Ten zaś nie dość, że całkiem nieźle radził sobie ze skakaniem po przeróżnych platformach, skałkach lub zapadniach, to jeszcze posiadał spore umiejętności walki wręcz oraz wielką giwerę, za pomocą której pozbywał się najemników. Bliźniaczo wyglądającą produkcję przygotowało również THQ, które zamieniło Gnata na zręczny bat, a głównego bohatera na kultowego Indiana Jonesa. W odróżnieniu od Mumii, Królestwo Kryształowej Czaszki było nieco bardziej toporne, ale za to oferowało aż dwa tryby zabawy, w ramach którego mieliśmy do czynienia z klasyczną platformówką, bądź też nieco koślawym Endless Runnerem. Zdecydowanie lepiej w tym pojedynku wypadł natomiast Tomb Raider Underworld, gdyż po pierwsze mieliśmy tu bardzo ładne 3D, a po drugie Lara była atrakcyjniejszą bohaterką, przynajmniej wizualnie. Oczywiście nie było tu mowy o pełnej swobodzie ruchu czy płynności znanej z pełnoprawnych odsłon na komputery czy konsole, jednak wciąż ograniczona forma na telefonach dawała całkiem sporo rozrywki. Rewelacyjnym beat'em upem spod szyldu Marvela był za to Spider-Man Toxic City, który pozwalał wcielić się w człowieka pająka, a następnie spuścić łomot dziesiątkom bandytów i innych niemilców pojawiających się na ekranie. Spidey mógł również używać swojej sieci, bujać się pomiędzy budynkami oraz walczyć ze znanymi bossami, a wszystko to w eleganckiej oprawie przywodzącej na myśl największe hiciory z automatów. Nieco bardziej klasyczne podejście do przygód Petera Parkera prezentował natomiast Spider 3 od Java Ground, który eksponował jego ekwilibrystyczne umiejętności oraz stawiał przede wszystkim na historię i poruszanie się po terenie Nowego Jorku poprzez użycie pajęczych mocy. Walka oczywiście również się tu pojawiła, jednak tytuł o wiele chętniej stawiał na fabułę oraz aspekty stricte przygodowe. Star Wars The Force Unleashed to z kolei bardzo ciekawy przypadek akcyjniaka, w którym postać główna niemal w ogóle się nie ruszała, zaś dookoła niej kłębiły się tłumy przeciwników. Tych z kolei należało pozbyć się za pomocą mocy, a rozgrywka polegała na doborze odpowiednich kombinacji na telefonie, dzięki którym można było wykonywać przeróżne ciosy, uniki oraz potężne ataki specjalne. Gra być może na to nie wyglądała, ale naprawdę potrafiła wciągnąć. Sporo dziś mówiło się o grach Gameloftu, ale prawda jest taka, że istniało też wiele innych utalentowanych studiów, które robiły całkiem przyjemne produkcje. Jednym z nich było oczywiście Glu, które przyczyniło się do kilku fajnych konwersji znanych tytułów, na przykład taki James Bond Quantum of Solace wcale nie odbiegał mocno od Splinter Cella, chociaż traktowanie przeciwników jako gąbki na pociski mogło nieco irytować. Żadnych zastrzeżeń nie mam za to do Call of Duty Modern Warfare, które stanowiło ciekawą alternatywę dla konkurencyjnej kompanii braci. Warto również wiedzieć, że w ten sam sposób zrobiono jeszcze drugowojenne Call of Duty 2, gdyby akurat ktoś Nie lubił współczesnych konfliktów zbrojnych. W przypadku Glue również zdarzało się, że producent chciał mieć w swoich szeregach klona jakiejś znanej gierki, podmieniając jedynie nazwę, protagonistę czy też potworki, które się zabijało. W taki oto sposób powstał Shadow Walk, który bardzo chciał być jak Castlevania, podmieniając jedynie wampiry na latające czaszki i zombiaki, a głównego bohatera na ponętną laskę w miniówce z równie ostrą brzytwą. Pochodzący od zupełnie innego dewelopera Soul of Darkness w ogóle się już natomiast nie szczypał i dopuścił się niemal bezczelnego plagiatu. Dzięki temu fani klasycznego łupania stworków w gotyckich zamczyskach mogli się jednak cieszyć naprawdę udaną produkcją w ulubionym mrocznym klimacie. Absolutnie prześwietne było też Nightmare Creatures od Gameloftu, które stawiało na nieustanną akcję i podobnie jak Spider-Man Toxic City należało do dumnego gatunku chodzonych beat'em upów. Co ciekawe, gra wyszła aż w 2003 roku, co budzi spory podziw, jako że jest to jedna z najstarszych pozycji dzisiejszego zestawienia i absolutnie nie ustępuje pozostałym wizualnie. Jedną z przyjemniejszych kategorii produkcji komórkowych, przy których można było spędzić więcej czasu, były tak zwane gry na chill. Tytuły te pochodziły z pogranicza symulacji przygodówki, które rzucały nas po różnych settingach i stawiały określone wyzwania, np. przeżycie na bezludnej wyspie w przypadku Stranded. Sims 2 Castaway dodawał do tego znane wszystkim mechaniki rodem z Simsów, w których dbaliśmy o zdrowie i potrzeby naszego bohatera, budowaliśmy mu schronienie czy też elementy wystroju oraz oczywiście pogłębialiśmy kontakty i relacje z innymi mieszkańcami. Miami Nights 2 to z kolei odrębna wariacja simopodobna na temat zostania prawdziwą gwiazdą. Swe wirtualne alter ego mogliśmy więc dowolnie przebierać, ćwiczyć skillsy, odblokowywać kolejne ciekawe lokacje oraz oczywiście pielęgnować swój ciężko wypracowany wizerunek. Co ciekawe, nie brakowało tu też elementów fabularnego point and clicka. W ramach krótkiego wypoczynku świetnie sprawdzały się też zestawy minigierek pokroju Ibiza Beach Party, które gameplayowe braki w głębi nadrabiały różnorodnością kolejnych wyzwań, a także humorystycznym i prześmiewczym podejściem do tematu. Zaskakująco przyjemne okazało się natomiast układanie wieżowców w prostej zręcznościówce Tower Blocks, która ograniczała tetrisowe reguły do idealnego ułożenia jednego klocka na drugim, tworząc jak najwyższą i najbardziej stabilną budowlę. Oczywiście w 3D. Jak się okazuje, posiadacze batoników z klawiaturą posiadali swoje własne Angry Birds jeszcze na długo przed pojawieniem się kultowej produkcji Rovio. Crazy Penguin Catapult polegał bowiem na tym, żeby najpierw właściwie wystrzelić odpowiednią ilość wkurzonych pingwinów, a następnie zdemolować nimi facjaty wrednych niedźwiedzi polarnych. Zero agresji i przemocy było natomiast w cudownie odstresowującym Bounce Tales, w którym wcielaliśmy się w czerwoną piłeczkę i na pełnym spokoju przechodziliśmy kolorowe, odprężające graficznie etapy. Co ważne, w tytule tym zastosowano zaawansowany silnik fizyczny, dzięki czemu piłeczka zachowywała się przy tym bardzo naturalnie.
Czasami zastanawiam się też, w jaki sposób twórcom udawało się uchodzić na sucho z tak dziwacznie łączonymi markami jak Epoka Lodowcowa i Sonic, ponieważ ogrywając Ice Age 4 nawet z jednym zamkniętym okiem ciężko jest nie zauważyć podobieństw pomiędzy biegającym i skaczącym w kółko wiewiórem, a niebieskim super szybkim jeżem. Dla porównania macie tu jeszcze pełnoprawny Sonic Unleashed, który oczywiście był produkcją o wiele bardziej kolorową, dynamiczniejszą i fajniejszą, jednak nie da się przejść obojętnie pomiędzy jednym i drugim tytułem, nie zwracając uwagi na to, że przynajmniej jeden z nich troszeczkę przesadził z inspiracją. Ostatni segment odcinka postanowiłem poświęcić produkcjom, które prawdę mówiąc nie pasowały mi nigdzie indziej. Worms Forts to znana wariacja na temat klasycznych robaków, które zamiast na otwartej mapie oddzielone były wielką ścianą, a ataki swoje prowadziły stojąc na zbudowanych wcześniej fortyfikacjach, próbując jednocześnie zniszczyć bazę przeciwnika. GTA 4 to z kolei całkiem udane przeniesienie motywu Grand Theft Auto 1 i 2 na przestrzeń komórek, choć i tak ustępowało znacznie lepiej stworzonemu pod tym względem pierwszemu i drugiemu Gangstarowi. To samo tyczy się również Saints Row 2, które owszem posiadało fajny model jazdy samochodami, ale moim zdaniem była to jedyna pozytywna cecha tego produktu. Z sandboxem w mobilnym wydaniu nie miał za to nic wspólnego Total Overdose, ponieważ był tylko prostą strzelanką, ale za to posiadał coś na wzór bullet time'u, w ramach którego bohater rzucał się pomiędzy bandziorami i efektownie kończył ich za pomocą broni palnej.
Kawa z wyspy Jawa, czy to sen, czy to Java, czy to jawa, czy sen, kawowy wschodzi dzień.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o drugą część najlepszych gier na telefony Java. Pamiętajcie, że do 25 lutego możecie skorzystać z walentynkowej promocji Zen Market, dzięki której robiąc swoje zakupy zyskacie nawet do 52% rabatu na przesyłkę. Dodatkowe środki do wykorzystania na opłacenie paczki dostaniecie też, jeśli swoje konto zarejestrujecie wchodząc w linka w opisie i wpiszecie przy tym hasło czuk. Do zgarnięcia 1000 punktów Zen, czyli około 26 zł. To tyle ode mnie, dziękuję za uwagę i na razie.